Dzień dobry, nazywam się Jan Bogdaniuk, jestem aktorem, mam 180 cm wzrostu. Na co dzień noszę okulary, ale teraz je zdejmę, bo moje światło za bardzo się w nich odbija. Zresztą i tak przeważnie gram w soczewkach. Ukończyłem szkołę muzyczną przy ulicy Bednarskiej na Wydziale Wokalno-Estradowym. Śpiewam barytonem. Potem przez prawie 10 lat grałem w teatrze Pijana Sypialnia w Warszawie. Szukałem cały czas jakby swojej własnej też drogi aktorskiej, między innymi w szkole impro, aż w końcu natrafiłem na technikę Meisnera. Najpierw uczyłem się w laboratorium Meisnera, później w Meisner Institute Poland, gdzie ukończyłem cały kurs i gdzie zresztą dalej się uczę, tylko już teraz jako przyszły instruktor techniki. W 2023 roku miałem swój debiut w filmie pełnometrażowym Triumph of the Heart, amerykańska produkcja historyczna, gdzie zagrałem więźnia obozu w Auschwitz. Schudłem 15 kilo, nauczyłem się mówić po angielsku z niemieckim akcentem. Cała historia. Z takich jeszcze fajnych projektów w 2002, 2024 roku zagrałem w Psi Patrol Live, Wielki Wyścig, rolę burmistrza Humdingera, czyli głównego złoczyńcy. Co poza tym? W wolnym czasie lubię czytać książki, oglądać filmy, <laughs> przedstawienia, ale przede wszystkim, kiedy jest pogoda, kiedy jest lato, uwielbiam się z moją żoną wyrwać na Mazury, na żagle. Okej, to chyba wszystko. <laughs> Dzięki wielkie i do zobaczenia.